Dzień dobry, moi drodzy, witam Was <laughs> w spontanicznie utworzonym programie ZGUTA zjeżdża, czyli ZGUTA zjeżdża z wagi. Doczekaliśmy momentu, znaczy ja doczekałam, nie wiem, czy Wy tak czekacie jak ja. Słuchajcie, 2 miesiące. Nie ukrywam, że miesiąc to taka rozbiegówka, zawsze tak łatwo. Natomiast 2 miesiące to już jest coś na redukcji. Nie wiem, czy w ostatnim 1,5 roku lub 2 latach byłam tak długo na deficycie kalorycznym. Wydaje mi się, że nie. Miałam w 2021 roku spektakularne schudnięcie, czyli schudłam około 15 kilogramów, chyba nawet więcej, 16. I to było 4 lata temu. I naprawdę już wyglądałam bardzo, bardzo dobrze. I od tego czasu to było takie może 7 kilo. To nie było nic spektakularnego, natomiast mamy, można powiedzieć, dychę, bo tak wulgarnie, brzydko mówiąc, gdyby doszła na przykład dzisiaj kupa, to byłoby 10 kilogramów. Zważyłam się oficjalnie u mojej siostry w gabinecie we Wrocławiu i mam minus 9,8. Rano myślałam, że jest to minus 9,4, ale może tutaj ta waga łazienkowa źle łapała. Dzisiaj po południu, około godziny 15 zważyłam się, więc nie na czczo, już tam byłam po 2 posiłkach, więc ta waga jest prawie minus 10 kilogramów od 6 czerwca. Czy jest radość przeogromna? Jedyny skutek uboczny, a ja jestem generalnie osobą, która nie choruje ani nie ma żadnych przeciwwskazań, w ogóle jestem honorowym dawcą krwi, nic się mi nie dzieje, zawsze jestem zdrowa jak koń, to spóźnia mi się miesiączka, na przykład teraz 8 dni. I tutaj mnie ciekawi, czy ma na to wpływ na przykład lek. Na razie jeszcze obserwuję, czuję się taka nabrzmiała, obserwuję swój organizm, jeszcze nie macham rączkami, jeszcze nie tupię, jeszcze nie przeżywam. Natomiast ja zawsze mam regularne miesiączki, więc to mnie trochę dziwi, że ten okres się spóźnia. Nie wiem, czy to przez lek. Zobaczymy. To muszę skontrolować, bo to mnie trochę niepokoi, nie ukrywam, bo tak oczekuję już bym chciała, nie? Tak jak zwykle człowiek tego nie chce, to już bym chciała już mieć z głowy. Intuicyjne jedzenie. Ja Wam na przykład wrzucę dzisiaj, byłam z moimi kolegami, chciałam powiedzieć, chłopakami na pancake'ach, bo oni bardzo lubią takie jedno miejsce tutaj we Wrocławiu, gdzie są pancake'i. I mój syn nie dojadł tego pancake'a, on był tam z maczą, ja nie do końca przepadam. Natomiast no to takie wiecie, no parę takich truskaweczek, no i ja po prostu nie mam takiego apetytu. Ten lek, na którym ja jestem, o którym wspominałam we wcześniejszych odcinkach, powoduje, że ja naprawdę jedzenie nie jest dla mnie atrakcyjne, ale z drugiej strony ten lek nie odbiera mi radości z życia. Ja wychodzę ze znajomymi, moja siostra tutaj wczoraj zrobiła przepyszną pizzę, naprawdę przepyszną.
Zjadłam sobie w ramach kolacji 2 kawałki i nie miałam wyrzutów sumienia. Nie wiem, po prostu ta relacja moja z jedzeniem jest bardzo, bardzo dobra. Muszę pilnować tego białka, ale to Wam mówię w każdym odcinku, że tutaj czuję, że mogę ten mięsień troszeczkę redukować, co nie powinno mieć miejsca. Nie zawsze jestem w Fitatu regularna, biję się w pierś, powinnam wszystko tak naprawdę zapisywać w aplikacji. Tempo życia czasami mi na to nie pozwala, nie mam na to czasami czasu. Oczywiście jest to głupia wymówka, no bo zapisanie czegoś w aplikacji albo zeskanowanie kodem, no to to jest po prostu sekunda, ale to jest takie roztargnienie, takie jakieś po prostu, no nie pilnuję tego, to powinno być dla mnie priorytetem i powinnam rzeczywiście to białko liczyć. Nie robię tego, moja wina, moja wina. Gdybym miała komuś poradzić redukcję, a ktoś na przykład miota się tak, jak ja się miotałam, ja nie wiem, czemu ja tego nie zrobiłam, po prostu wiecie, no w głowie nam siedzą jakieś takie rzeczy, że już tyle diet, że nie damy rady. Ja mając 39 lat naprawdę już tego trochę przerobiłam, to powiem Wam, że nawet jeżeli miałoby być to 70 czy 100 raz, to naprawdę jest warto. Warto jest zadbać o swoje zdrowie, warto przerwać to takie bycie w ciągu. Ja myślałam, że coś stracę. Kiedy na przykład teraz przez wakacje będę na leku, będę na redukcji, to może jakieś grille mnie ominą. Słuchajcie, ja nigdy nie jadłam tak fantastycznie jak teraz. Jeżdżę na Festiwal Polska od Kuchni, gdzie są panie z kół gospodyń wiejskich i karmią jak nigdy. I jest zawsze przepyszne jedzenie, tylko ja to po prostu jem, nawet nie chcę użyć słowa z umiarem. Ja tego jem ile chcę, a chcę mało, bo lek powoduje u mnie sytość. To opróżnianie żołądka jest znacznie mniejsze. No radzę poczytać. Trochę to jest może nieetyczne tak do tego przekonywać i też jestem właśnie daleka od podawania nazwy tego leku, tak jak wcześniej Wam wspominałam. Mówię to tylko zaufanym osobom, osobom, które znam, no bo wydaje mi się, że w ogóle reklamowanie leku i mówienie o tym publicznie jest nieetyczne. Natomiast wszystkie leki dla osób chorych na otyłość są zbawieniem moim zdaniem i chorobę się leczy, więc zastanówcie się. Ja wiem, że to może jest droga sprawa, ja wiem, że może nie jest to dostępne dla każdego, natomiast jakbyście sobie tak policzyli, ile przejadacie czasami w miesiącu, no to myślę, że ta cena nie jest aż taka wielka, jak nam się wydaje. Po prostu trzeba sobie ustalić priorytety w życiu i czasami naprawdę ten 1000 złotych, czy może trochę mniej, zależy jak tam dawkujecie, jak wam lekarz da jakieś patenty. Czasami jest warte tego, żeby zainwestować w swoje zdrowie, ale wiadomo, ludzie są w różnej sytuacji życiowej, więc ja naprawdę też nie chcę tutaj wnikać w ten temat. Natomiast ja Wam mówię o sobie, rewelacyjna cera, rewelacyjny nastrój, bo wiadomo, że no tym jedzeniem trochę się nagradzałam, więc ono mi tak troszeczkę te emocje regulowało, ale zawsze się okazało, że na krótko. Więc czuję się super. Ja tak nawet za każdym razem, kiedy nagrywam Wam te filmiki, myślę sobie, no i znowu będę mówiła, jak się czuję fantastycznie, <laughs> ale nuda. Ale z drugiej strony chcę Was pokrzepić, jeżeli jeszcze nie jesteście na etapie wzięcia się za siebie, albo może właśnie też jesteście, zaczynacie, albo jesteście tak jak ja, też około tych 2 miesięcy, to słuchajcie, ale będzie pięknie, jeszcze za miesiąc, za 2, za 3. Teraz byłam na dosyć sporym spacerze, sporym, z moimi synami 5 kilometrów, to jednak jest spory spacer, bo oni zwykle nie lubią ze mną na takie spacery 5-kilometrowe chodzić. Natomiast rozmawialiśmy sobie, było fantastycznie, chodziliśmy sobie po Wrocławiu i mimochodem właśnie łapałam te dodatkowe metry i kilometry. Kupiłam sobie smartwatcha, który też mi tam mierzy różne rzeczy. Ja nie jestem jakimś takim nie jestem obsesyjną gadżeciarą, natomiast no, mało asertywna jestem, a kocham ludzi z T-Mobile, więc zadzwonili i mam zegarek. No. Ze mną krótko, szczególnie jak jest bardzo fajny pan z niskim głosem, no to już w ogóle mnie kupił. W sensie ja kupiłam. I będę sobie tam mierzyć te sny, co mi się śni, jak mi się śni, jakie mam ciśnienie. Macham tym zegarkiem, on mi liczy kroki, on jest skubany trochę nieuczciwy, bo jak ja tak macham ręką, to te kroki się naliczają, więc muszę z tym zegarkiem trochę jeszcze pogadać i musimy się lepiej poznać. Cieszą mnie zmiany, które się dzieją w moim ciele. Ja wspominałam dzisiaj na Insta Stories, że jestem tutaj we Wrocławiu też służbowo, bo nagrywam serial i pierwszy dzień zdjęciowy mój był 23 czerwca, czyli tak naprawdę byłam no około 2 tygodni na redukcji i te spodnie we mnie ledwo wchodziły. Naprawdę, ledwo wchodziły mi na dupę. Ale weszłam, więc już się cieszyłam, że i tak nie ma siary, że Zgutczyńska nie zmieściła się w spodnie. Więc weszłam w te spodnie. Natomiast jak usiadłam, to one mi się tak troszeczkę, taka buła mi się robiła przy kieszonce. I dzisiaj dostałam te same spodnie po raz drugi po 1,5 miesiąca. No i powiem Wam, że był luz, mogłam sobie wsadzić spokojnie tutaj rękę. Czułam się w tych spodniach elegancko i one były, nie mówię, że za duże, ale były luźne. I po ubraniach widzę, no po wadze widzę. Jeszcze to nie jest etap, że ludzie po mnie widzą, chociaż już tam czasami mi się zdarzają jakieś komplementy, natomiast ja cały czas mam dużą wagę. Ja Wam celowo nie mówię tej wagi, ponieważ każdy z nas jest inny. Ja mam 1,68 m wzrostu I moja waga dla dziewczyny, która mierzy 1,50 m, będzie zupełnie inna, a ja wiem, że wy się lubicie porównywać. Ja wiem, ja was znam, ja wiecie, no nie urodziłam się wczoraj. Ja pamiętam, że też zawsze jak na przykład ktoś ważył tyle samo, co ja, był szczuplejszy, to ja mówię, no ale jak to? My jesteśmy w ogóle inni, mamy inną budowę, nie ma co się sugerować. Natomiast ja wam obiecuję, że ja wam tą wagę powiem. Ja nie będę wam ściemniać, ja mam wszystko zapisane, ja robię sobie analizy, ale nie chcę tego mówić teraz, bo ja jeszcze w tej wadze chodzę i nie chcę być <laughs> po prostu, no trochę mi jest głupio, no dowaliłam tych kilogramów, no ja nie mówię tego, bo się wstydzę, no jestem normalnym człowiekiem, który wstydzi się dużej wagi, a jak schudnę, to z dumą będę mówiła, że schudłam te 40 kilogramów i było, i nawet może nie mówię, że będę ją celowo zawyżać, ale tym bardziej będę się nią chwalić, że jednak kawał pracy zrobiłam, więc na razie jeszcze nie przechodzi mi to przez gardło. Oczywiście <laughs> ja nigdy nie mam takiej dużej wagi, więc no, tym bardziej się cieszę, że ona się już troszeczkę redukuje. Jaki ja mam wpływ na tą moją dietę? Czy mam duży wpływ? Tak, bo dużo ludzi mówi, że biorąc leki nie mamy wpływu, że to się samo dzieje. To się samo nie dzieje. Ja cały czas czuję, widzę, ja cały czas funkcjonuję wśród jedzenia, więc to cały czas jest moja decyzja, czy coś włożę do buzi. To moja decyzja, czy pójdę na trening. Czy leki pomagają? Tak. Tak jak mówiłam, czuję, że ten żołądek jest wypełniony, że dłużej jestem syta, że nie jestem łasa, nie jestem taka łakoma, nie ma tego, ten ośrodek nagrody jest wyłączony, tak jak wspominałam, lek bardzo dużo daje. Natomiast cały czas to ja jestem panią tego sukcesu. Nie dajcie sobie tego odebrać osoby, które są na leku. Bo będą wam umniejszać, tacy są ludzie, ja siama schudłam, a ty bierzesz leki. Są leki, jest choroba, trzeba się wspomagać lekiem, bo to nie jest nic złego. Czy trzeba? Można, jeżeli się chce, a jak się nie chce, to nie trzeba. Rób ta, co chce ta. Więcej będzie u mnie tego sportu, kiedy trochę jeszcze zrzucę masę. No teraz chodziłam, około zrobiliśmy tych 5-6 kilometrów, no i bolą mnie stopy. Cały czas mnie bolą stopy. Mówię o tym głośno i wyraźnie, ponieważ jak się ma dużą masę, to prędzej czy później coś boli. Jak nie kolana, to stopy, robią się otarcia na udach. No ja teraz nie mam otarć na udach, ale pamiętam taką sytuację, że miałam taką sukienkę i było bardzo, bardzo gorąco, to no tak, to osoby z nadwagą wiedzą, o czym mówię. Natomiast powiem Wam tak, ja jestem w procesie redukcji, więc nawet jeżeli coś mnie boli, to ja wiem, że to poboli mnie jeszcze tylko chwilę. Że z każdym dniem, z każdym tygodniem ten ból będzie coraz mniejszy, bo waga będzie mniejsza. Więc czas ucieka, A ja z każdym dniem czuję się lepiej, jest mnie mniej, jest fantastycznie, nie wypadają mi włosy, bo dużo ludzi mówiło, że nie chce tego leku brać. Tak czytałam, ponieważ no, te leki powodują wypadanie włosów. Nie mam żadnych skutków ubocznych, jeżeli o to chodzi. I tak jak wspominałam, czuję się na nim fantastycznie i nie piję w ogóle alkoholu. Jakby cały czas podtrzymuję i nie będę pić tego alkoholu, bo po 2 miesiącach nie picia alkoholu, nie chodzenia z koleżankami na prosecco i nie picia sobie jakichś tam piwek, chociaż nigdy nie przepadałam może akurat za piwem, ale no wiecie, jakieś prosecco, aperolek. Nie ma u mnie tego, jest tylko bezalkoholowe i to czasami nawet w ciągu dnia. Dobrze się nawadniam, dobry izotonik. Teraz byłyśmy na wakacjach z moją siostrą, to o 15 sobie otwierałam szampana bezalkoholowego, bo to 17 kalorii, słuchajcie, w 100 ml, no to... A smakuje lepiej niż woda, więc dobrze mi wchodzi bezalkoholowe. W ogóle teraz chwalę sobie strasznie jak jest ciepło, chociaż co lato mamy takie, jakie mamy, ale mimo wszystko, jak jest ciepło, chwalę sobie te piwko zero, bo czuję, że i prosecco zero, że jakby jestem wakacyjna, że wiecie, no ja nie jestem na brokułach i z całym szacunkiem i na brukselce, tylko ja naprawdę jem rzeczy, które mi smakują. Czasami zjem też brzydko, czasami zjem jakieś parówki, no to siostra mi poleciła, żebym się przerzuciła, jeżeli lubię raz na jakiś czas zjeść prymitywną parówkę, to żeby ona była proteinowa, żeby te produkty były lepsze. Skyr taki odkryłam, bardzo dobry teraz z Lidla. W ogóle takie pianki są fajne, takie puchate pianki proteinowe. Naprawdę tych zamienników, batony proteinowe na Allegro kupiłam świetnej firmy. Jak znajdę fotę w telefonie, to Wam wrzucę tej firmy. O, jakie to dobre batony, jakie dobre mają makro, mikro, czy tam co tam mają. Są świetne. Także polecam bardzo, bardzo gorąco. Dużo owoców, warzyw. Jutro jadę do Berlina, bo tak naprawdę nigdy nie byłam w stolicy Niemiec i jutro jadę i na pewno wpadnie kebab. Pewnie, znając już swój żołądek, on nie wpadnie w całości, bo nie będę w stanie go zjeść. Zjem pewnie z połowę, ale nie zabieram sobie radości z tego jedzenia. Jest fajnie, naprawdę jest fajnie. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego. Trzymajcie się w swoich postanowieniach, w fajnych swoich nawykach. Czujcie się fantastycznie. Tego Wam życzę i widzimy się za 2 tygodnie. Ciao, ciao!